Halo, halo, hej, siemano, ja jestem Hawajes, witam was w następnym odcineczku z gry Let's Play iz Minecraft Survival. I dzisiaj ogólnie sobie będziemy dalej budować wioskę, tak jak już mówiłem. Co pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subika, bla bla bla. I sądzę, że już powoli zaczynamy i pokażę wam, co udało mi się wybudować. Tak, zrobiłem tutaj taki murek ala i tutaj te schodki. Tutaj już sobie zacząłem tak jakby te dziurki to po prostu tutaj będą domki, filary tak jakby od domków. Więc jak widać, taki jest mój plan, żeby tutaj było takie ala centrum na tej górce, więc no. Tak, dokończyłem sobie tutaj ten wał. O, tutaj skończyłem schodki, zrobiłem o takie. Ten domek już tutaj widzieliście, go wybudowałem, to jest nowy domek kartografa. No i tutaj rynek to już ja tego nie robiłem. I tutaj jeszcze nie dokończyłem, tutaj będę musiał zrobić schody, żeby villagerzy mogli wejść. Dokończyłem tą taką górę, na której będzie pastuch, tak jakby, i będzie miał tam owce, ale na razie zamiast owiec są krowy. Tutaj jak widać jeszcze nie dokończyłem dirtować. O. No i dokończone. Tutaj już się schodzi. Jest tak jakby coś takiego i tutaj zrobiłem sobie kopalnię, która będzie dokończana jeszcze tutaj. Trochę zacząłem kopać w dół. Tutaj jeszcze tak zbytnio nic takiego nie ma. Trzeba będzie to porozświetlać. A tutaj zrobiłem domek dla villagera jednego, czy tam dla dwóch, o. Takie coś. Więc no, jakby ktoś chciał, to będzie mógł sobie tutaj mieszkać. I pokażę wam teraz na górę. Tutaj się wchodzi tak tymi schodami. Tutaj są oczywiście krowy i villagerzy weszli niestety do środka. Tutaj w domku się nic nie zmieniło i ten płotek zrobiłem, postawiłem ognisko, co tam jeszcze. No i to chyba tyle. I jak patrzałem na statystyki, to wyszło, że żeby wykopać tyle kobla, ile tutaj widzicie teraz, co nastawiałem, musiałem spędzić... Ała. Musiałem spędzić 2 godziny w kopalni, więc no. Trochę poświęcenia musi być dla serii. Tutaj będziemy dokańczać, sądzę, dalej. Ścieżeczkę tutaj zrobimy i tutaj Tutaj zrobimy coś takiego, po prostu. Takie ścianki będą wyżłobione. Tutaj będziemy robili tak, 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 tak. Tak, tutaj robię już pod schody. Mają być takie nieco większe schody. Tak przynajmniej ja planuję, nie wiem, jak będzie później. Mam jeszcze kobla? Nie, ale mam 5 schodków, może mi starczy. Chociaż wątpię. Czekaj, to jak? Tak, okej. Tak. Pierwszy tutaj nie starczy mi, no wiedziałem. Hehe. No takie pojedyncze mi starczyło, ale tak to nie mam jeszcze kobla? Nie. Dobra, to później się tym zajmę. Oczywiście pamiętajcie zostawić łapkę w górę, suba, bla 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 i takie inne tam. Czekaj, to jak ja to zrobiłem? Nie, to tego tutaj nie potrzeba. To co ja żem tutaj poustawiał, czyli tak będą te schodki, no. Wykopię sobie trochę kobla, bo tutaj już zacząłem ostatnio kopać, jak widać sporo. I w tej kopalni też zacząłem kopać. Mam tutaj ten kilo, wpierw ten. Nie, tylko nie moje pochodnie. O, bo trochę węgla na nie zużyłem. No. Generalnie jak chodzi o Minecraft DCA Pack, to na razie go nie będzie. Będzie on w oczekiwaniu za nowym Minecraftem 1.17, a Minecraft Survival planuję go zrobić, uwaga, żeby był do marca albo nawet do czerwca ta seria, więc trochę odcinków będzie. I na wakacje byśmy, sądzę, zaczęli sobie DCA Packa czy coś takiego następne. Tak sobie myślałem, że tak byśmy mogli sobie zrobić właśnie. Chyba trafiłem na węgiel, nic nie widzę. Na pewno znając życie zapomnę to wam rozjaśnić, żebyście coś widzieli, ale już trudno. Typowy ja. No. Tutaj generalnie sobie sądzę, że to niech sobie będzie tak jak jest, tak? Tutaj jak widać jeszcze myślałem to wszystko okoblować, ale nie skończyłem do końca, ale według mnie i tak zrobiłem kawał dobrej roboty, bo trochę z terenem się tu musiałem pobawić. Tu drzewko zasadziłem. Ten domek sądzę, że sobie zostanie taki jaki jest.
Sądzę, że zostawię sobie, wezmę sobie 8 schodków, ale to tylko dlatego, że... Ała! I spadłem. Ale to tylko dlatego, że wolę zrobić mniej niż więcej i później, żeby mi zostały niepotrzebnie. Czyli jeszcze dwa schodki, dobrze wiedzieć. Kurde, głodny jestem, a nic nie mam do jedzenia chyba. Kurde, po prostu pszenicę tego dam krowom na razie. Macie krówki. Konsumujcie. Tą słomę to nie wiem tutaj ustawić, już zapomniałem zresztą. No takie te nie wiem właśnie zrobić. Om. Takie coś, słomę poustawiać. To tak, ale zakręciłem się. Dwa schodki jeszcze, tutaj ścieżeczkę dokończę. Om. <laughs> Chleb, chleb, chleb. Poproszę chleb. I cyk, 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 cyk. I ile? 4, no kurde, i tak mi zostanie, no i dupa. Znowu robimy fajnego parkura. Tak? Nie no, co ja? Że 4, ha, jeszcze mi brakło. Źle wyliczyłem, jeszcze zapomniałem, że to nie jest ostatni tego. O ja cię, jak ja jestem. Te krówki to sądzę, że po prostu chcę zyskać większą ilość jedzonka. Albo je będę po prostu przeprowadzał do innej zagrody i tutaj owce zrobimy, a to jak znajdę jakieś owce w okolicy, bo na razie to owiec żadnych nie ma i już zdążyłem ustalić sobie tak jakby terminal, nie no, jakie będą długie odcinki z Minecraft Survival, stwierdziłem, że tak po 16 czy coś takiego. Nie będą ani za długie, ani za krótkie, no są schodki, są, to teraz kobla jeszcze. Obudować to trzeba koblem, poręcz trzeba zrobić z kobla. Kobel jest ładnym blokiem dekoracyjnym, mimo że nim nie jest i nigdy nie będzie. No i czy to nie są ładne schody, powiedzcie. No ładne są. Takie...
Takie, jakby to powiedzieć, no ładne, po prostu ładne są. Opa, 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 opa. Dup. No co tu się stało? Plum, plum, plum. Zastanawiałem się, żeby zmienić sobie program do nagrywania, ale na razie ten, co mam, to jest... Ała. To jest nawet, nawet dobry. Tak to mogę nazwać. Wiem, że ty nie chcesz pszenicy. W ogóle co ty tu robisz? Powinienem ci wklepać. Tobie też. Co wy tutaj robicie, wy... Sio mi stąd, sio. Sio mi stąd. Uciekaj. To jest zagroda dla krów, nie dla villagerów. Bo cię zaraz zarżnę z tymi krowami. Ups, nie chciałem ciebie zabić, krówko, przepraszam. Sio mi stąd. Jestem mordercą villagerów. Konsumujcie. O. Skonsumowali. Dobrze. Nie mam teraz jedzenia. Znaczy mam. O. Łup. Łup. I łup. I tutaj ogólnie jeszcze wam nie pokazałem, są takie schodki. I tutaj jest taki mały przedsionek czy coś, nie wiem. Tutaj to molo tak troszeczkę zmieniłem, a ten las będziemy, sądzę, dzisiaj wykarczowywać. O ile jeszcze nie, no mam jeszcze trochę czasu, to zdążę. Idę się jeszcze przekimać. Sio mi stąd. No. Jeszcze muszę się troszeczkę opróżnić, ale sądzę, że sobie upiekę to w wędzarce. Mam już w ogóle stak węgla. O, jeszcze 5 żelaza jest spoko, spoko, spoko. Co ja wkładam do craftinga? Ja chciałem tu to włożyć, żebym miał trochę więcej miejsca, bo tego na pewno... O, mam 8 jabłek. A ja mówię, że nie mam co jeść. Jaki niekiedy dziwny jestem. Pochodnie mi się na pewno przydają. To nie. Miecz. I dwa toporki, tak. Tak. I jeszcze przy okazji skraftuję sobie już żelazo, patyki. Skraftuję sobie motykę żelazną, bo nie miałem. A przyda mi się motyka. Siekiera, motyka, bimber, szklanka. Tak. Nasiona sobie też wezmę. I chyba to na razie na tyle. Co miałem zrobić? Tak. I chciałem generalnie tutaj trochę pozbierać zboża, bo będę potrzebował teraz do krówek.
No i tutaj chciałem za tego motyką, bo tutaj widzę, że ktoś wydeptał. Gracz o niku Hawajes. Tak. Na początku jak tutaj przyszedł, się ucieszył, że zrespiło mnie od razu przy wiosce. No i w ogóle ja bym tą plantację Maryśki powiększył. Opa. Sadź to mi, a nie. Generalnie sądzę, że zajmiemy się wykarczowywaniem drzew, tak jak już mówiłem. Bo generalnie tutaj żem tyle nasadził, bo to jest wszystko pod budowę wioski i pod budowę mojego domku, który planuję zrobić bardzo wyjątkowy, mój domek. No i patrzcie, jaki gęsty las żem zasadził. I teraz trzeba to wszystko powycinać generalnie. Ale ile będzie drewna, to kurde, to z tego drewna to ja bez problemu wybuduję wszystkie domki, co ja chciałem wybudować. To chociaż taki plus, gorzej będzie z umeblowaniem tego, ale to już tam ile wełny będzie trzeba na łóżka. Dobrze, że ja na razie mam łóżko, to jest najważniejsze, że mogę iść spać jak potrzebuję. Więc no. Gdzie tu jeszcze? Tu jeszcze jest jakiś dąb, bo to tak trzeba przez te krzaczory, to też nie tak zawsze nie widać wszystkiego. Patrzcie, jaki gęsty las, to już naprawdę sadzonka obok sadzonki jest. Mamma mia, i to ja wszystko posadziłem i teraz mi się tego... O, ale chociaż jabłuszka mi wydropi i patyki. To jest fajne, że patyki wypadają z czegoś, z drzewa w Minecrafcie. Te brzuski też pościnam, bo one były też zasadzone na budowę. Generalnie. I tutaj będzie ten zbiornik, ten akwen wodny, planuję go kiedyś powiększyć, żeby było to takie ala małe jeziorko, czy może nawet staw na rybki, żeby połowić rybki. Widzę, że tutaj jakieś rybki są nawet, więc nawet spoko. No.
O, ale tutaj to duże drzewo urosło, widzę. O, tutaj to tego, to jakiś gigant urósł chyba, bo patrzcie, ile tu jest klocków drewna, mama mia. Tam jeszcze coś gdzieś jest, jeszcze jest gdzieś coś tam. Jeszcze coś tam gdzieś jest, dobra. Dalej ścinamy. Już jest 15, zaraz będę kończył. Sądzę, że poza nagraniem sobie to resztę wykarczuję. Tam coś jeszcze? Nie. Dobra, tu to drzewko trzeba wykarczować, widzę. No. Sądzę, że będę taką taktyką sobie działał. Dirta nie mam. Tutaj mogłem zatkać, żebym nie spadł. Tutaj jeszcze jest plantacja różnych rzeczy. O! Lasem zarosło. Tu pewnie ten villager widać, że dba o wszystko. Ja zapomniałem kompletnie o tym. No i mu trzeba jakiś domek wybudować, bo pewnie do domku ma daleko. Przez ten las pewnie nie mógł dotrzeć i by zginął. Ło, a tutaj to drzewo to chyba zostawię tak już. Bo te duże drzewa to się długo ścina generalnie. A w tym czasie mogę dużo więcej innych drzew pościnać. O, tutaj tego brzozowego drewna też trochę będzie. Dobra, sądzę, że już to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja sobie to dokończę poza nagrywkami. Co, to chyba na razie na tyle. Elo.